Ja na przykład mam taki, taką myśl cały czas ze szkoły, że ja pewne uwagi zrozumiałam dopiero kilka lat później, albo wręcz jak byłam dorosłą osobą.
Te słowa.
To znaczy, że moja percepcja na tamtym poziomie nie była w stanie zrozumieć. Ten ktoś mi tego tak nie wytłumaczył, albo nie byłam gotowa przetworzyć tych informacji i ja dopiero później zrozumiałam sens tych uwag, no i dopiero wtedy je zrealizowałam. No ale to właśnie też chodzi o to, że nauczyciel musi troszeczkę popracować psychologicznie, żeby dowiedzieć się, co do tego ucznia trafia i się w jakiś sposób przekonać, czy ta informacja przeszła, co nie?
I indywidualnie na dane ciało ucznia, bo każdy ma inne ciało, jeżeli chodzi o taniec klasyczny. Niektórzy mają większe predyspozycje, niektórzy mniejsze. Niektórzy muszą bardziej się napracować, żeby wykonać dane ćwiczenie poprawnie. Niektórzy mają od razu wszystko ustawione w poprawny sposób.
I wtedy muszą nad czymś innym pracować jeszcze.
Dokładnie, bo to nie jest tak, że praca się kończy. I chodzi o to otwarcie i chęć pracy, a te uwagi powinny motywować, nie dołować.
Czyli trzeba mieć też takie nastawienie i tutaj myślę, że bardzo ważna część, jeżeli chodzi o rodziców, którzy muszą mm, nauczyć swoje dziecko tego, żeby nie zniechęcało się tym, jeżeli otrzyma uwagę, tylko nastawiło je na to, że to jest konstruktywna uwaga. Tak, że każda uwaga, każde wytknięcie jakiegoś błędu służy tylko temu, żeby było lepiej, a nie żeby cię zgnieść jak robaka i żeby pogrążyć cię w tym, że jesteś beznadziejny, do niczego się nie nadajesz.
I zaakceptować, że to jest proces, który trwa i nie oczekujemy efektu końcowego, który będzie perfekcyjny.
I nie oczekujemy efektu od razu, ani po miesiącu. Tylko ten proces trwa wiele, wiele lat.
Dlatego szkoła trwa dziewięć lat, a później jak się idzie do teatru, nadal praca trwa i chyba się kończy dopiero z ostatnim ukłonem na scenie.
Tak mi się wydaje właśnie. Z układaniem ukłonem. Dziękujemy.